No i co, nic nie wygrał?
To macie wy po jednej zdrapcie.
A ja nie będę drapał.
Drapnij no.
Daj mamie, niech se drapie.
Dobra, ty drapnij, bo to jak...
Mama ma szczęście.
Ale jak ty nigdy nie drapałeś, to... A ty jedno daj dla tego.
To może coś wygra pan.
Ten, kto nigdy nie drapał, ponoć ma lepsze szczęście.
Daj jedno dla Adarka. Da.
No i co, i jak ja wydrapię, a chciał ojciec wziąć i, i
No górę wpierw.
Dawaj tamta.
będzie mówił, że to na mnie, że nie...
No.
Ja nie, nie mam szczęścia.
Graj dalej.
I teraz na dole.
Franiu, zobacz, jakie zdrapki tutaj mamy.
No i co to, co to znaczy, no?
No i teraz dół.
Daj jemu zdrabkę jedną. Artur.
Co zostań? Dziadkiem? Nie. Co? Zostaniecie dziadkami. Super.
Mówi, ja tam nie gram.
To pogratulować, no.
Ósmy tydzień będzie.